To jest niedopuszczalne, to jest skandaliczne i będziemy się temu jednoznacznie przeciwstawiać. Sam Ryszard Kalisz, występujący, nie wiem czy w roli prawnika, czy polityka, powiedział, że inne kryteria są przyjmowane do badania sprawozdania finansowego Prawa i Sprawiedliwości niż pozostałych komitetów. To jest też jeden wielki skandal, no ale dzięki Ryszardowi Kaliszowi wiemy, że nie jesteśmy tak samo traktowani jak inne partie polityczne. Zapewniam Państwa, że tej sprawy nie zostawimy i zapewniam, że liczę na to, że Państwowa Komisja Wyborcza oprze się naciskom, które są na nią wywierane przez ministrów rządu Donalda Tuska i mam nadzieję, że Państwowa Komisja Wyborcza zgodnie z obowiązującymi przepisami przyjmie sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości. Podkreślam, że Państwowa Komisja Wyborcza może działać wyłącznie na podstawie prawa i w ramach obowiązującego w Polsce prawa. Jeżeli tak będzie postępować, a tak powinna postępować, to sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości powinno być przyjęte. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Donald Tusk i cała koalicja 13 grudnia ewidentnie boi się uczciwej konkurencji demokratycznej pomiędzy partiami politycznymi. Zbliżają się kolejne wybory, wybory prezydenckie, potem będą kolejne wybory parlamentarne. Niezadowolenie społeczne z rządów obecnych.